Rząd przygotował drugą transzę deregulacyjną. Tym razem planuje otwarcie kolejnych stu zawodów. Są to zawody z branży budowlanej, między innymi inżynierowie, urbaniści, architekci, a także nazwijmy je z branży księgowo-finansowej, między innymi maklerzy giełdowi, agenci ubezpieczeniowi czy, czy doradcy podatkowi. To jest znacznie większy zamach, gdyż w pierwszym, w pierwszej transzy deregulacyjnej chodziło o pięćdziesiąt zawodów. W ubiegły, w ubiegłym tygodniu ta pierwsza transza została przyjęta przez rząd i trafiła do Sejmu i ma, miejmy nadzieję, że w końcu ten długo zapowiadany projekt pod hasłem deregulacja ruszy i zostanie uchwalony przez Sejm.